Witajcie serdecznie. Trochę z innej beczki. Patrzcie, przyszła paczka z firmy Offstyle. Zobaczmy, co jest w środku. Stylowo zapakowana. Proszę. Tutaj sobie zaraz Wam rozpakuję i pokażę. No i mamy tutaj to, co tutaj w środku. Kurczę. Kubeczki są ładne na kawkę i herbatunię do garażu przy modyfikacjach. To musi być taki kubek. Są, patrzcie, koszulki z różnymi wzorami. Kurczę, podoba mnie się to. Patrzcie, jak fajnie popakowana. Na każdej maszynki. I długiej, i krótkiej widzę. Jest Gieturia prawie. Ładnie to wygląda. Jest cefunia nawet. Są wlepy. O, jest też tutaj informacje na temat firmy. Jakbyście sobie chcieli zobaczyć, też Wam podlinkuję w linku pod filmem. Powiem szczerze, no jak takie prezenty pierwszy raz dostałem, pierwszy raz na kanale od kogoś coś dostałem, to co zrobić z tym? Podzielić się z Wami chyba będę musiał. Zostawię sobie jedną, dwie koszulki, a trzy Wam w jakimś konkursie damy. I kubeczki też. Tylko trzeba wymyślić, co to by miał być za konkurs. No i pamiętajcie, zobaczymy, jaki jest rozmiar, ale to będzie raczej dla chyba dużych chłopaków. Więc dwa, trzy X L chyba coś w tym stylu. Więc kto będzie taki jest większy, to może wystartować. Niestety mam tylko chyba jeden rozmiar, ale zaraz to sprawdzimy. No i słuchajcie, koszulka tak wygląda z przodu. Tak wygląda tutaj z tyłu. Fajna sprawa, materiał chyba wydaje się taki fajny. Ale niestety jest mój rozmiar. Tu jest chyba trzy X, więc to będzie duży rozmiar. E, może inaczej. Kto pierwszy, ten lepszy. Jak ktoś potrzebuje taką e, koszuleczkę i kubeczek, to myślę, że dwa komplety plus wlepy mogę Wam śmiało rozdać na kanale. Kto pierwszy, ten lepszy. Pod komentarzem oczywiście mówię, to jest tylko trzy X, jeden rozmiar. Więc zapraszam Was i pozdrawiam Was, hej.